Siemanko YouTube, witam wszystkich serdecznie na moim kanale. Dzisiejszym filmem rozpoczniemy nową serię pod tytułem Misja Masa. Jak możecie się domyślić, seria ta będzie dotyczyła budowania mojej masy mięśniowej. Zgłębimy razem tajniki budowania masy mięśniowej, będziemy sprawdzali mój realny progres. Pokażę Wam momenty, w których idzie mi dobrze, a także te, w których idzie mi źle. Pokażę Wam tą masę od kuchni. Nie będzie tylko y, najlepszych chwil, jak to wszyscy mają y, w zwyczaju wstawiać na social media, także zapraszam do oglądania. Na wstępie chciałem wspomnieć dla osób nowych, że cztery tygodnie temu zakończyłem okres minikata, który był spowodowany tym, że miałem prawie osiem tygodni przerwy od treningów, z tego względu, że najpierw byłem chory, leczyłem się antybiotykami, później wypadła mi operacja ginekomastii, o której usłyszycie w kolejnym filmie, prawdopodobnie, a jeśli nie w kolejnym, to w najbliższym czasie, ponieważ postaram się nagrać o tym osobny film. Jeśli chodzi o dalsze plany na ten i przyszły rok, to mam w planach ponad dwadzieścia tygodni budowania masy jeszcze, nie licząc już tych czterech, które minęły, czyli łącznie około dwudziestu pięciu tygodni, ponieważ w planach jest przeskok o kategorię wyżej, czyli w przyszłym roku na jesień chciałbym wystartować w kategorii do stu dwóch kilogramów. Przypomnę, że w zeszłym roku startowałem w kategorii do dziewięćdziesięciu kilogramów w kulturystyce, natomiast w Classic Physique mój limit wynosił osiemdziesiąt dziewięć kilogramów, także moja waga sceniczna wynosiła te osiemdziesiąt dziewięć kilogramów, a w przyszłym roku chciałbym, żeby była ona już sto dwa i pół. Yy, czy to się uda? Przekonamy się razem. Ja zrobię wszystko z mojej strony, jeśli zdrowie pozwoli, żeby to się udało. Yy, razem z pomocą Dawida myślę, że nie będzie innej opcji. Także cztery tygodnie masy za mną. Zapraszam Was do podsumowania. Zaczniemy może sobie od wymiarów. Ja obrócę się do komputera, a Wam wyświetlę na ekranie moje pomiary. Ja je widzę tutaj na ekranie, Wam wyświetla się tutaj powiększenie. Jeśli chodzi o przyrost masy ciała, to w ten miesiąc dodaliśmy jeden przecinek siedem kilograma. W talii doszedł centymetr, w biodrach doszło, doszły dwa milimetry, także tak naprawdę nic. Udo się nie zmieniło, ale zobaczcie na zdjęciach, że wygląda, myślę, zdecydowanie lepiej. W bicepsie doszedł prawie centymetr, z tego powiem Wam, jestem najbardziej zadowolony, bo ramienia, w zasadzie biceps, triceps, czyli całe ramię, chciałbym najbardziej poprawić podczas tej masy, bo uważam, że w zeszłym roku bardzo mocno mi go brakowało. No i nie oszukujmy się, kto nie chciałby mieć wielkiej łapy. Każdy by chciał, chyba że jesteście kobietami, no to oczywiście celujecie bardziej w pośladki, ale myślę, że każdy chłop chciałby mieć wielką łapę. Ja przechodzę właśnie do porównań zdjęć, także też wyświetlą Wam się po kolei. Zaczniemy sobie od line-upu przodem, czyli tej pozycji, od której zaczynamy w zawodach kulturystycznych. Po lewej stronie macie zdjęcia, kiedy zaczynałem okres masowy, po prawej są po czterech tygodniach.
Jeśli chodzi o miejsce zdjęcia, jest ono takie samo, jest takie samo oświetlenie, także tutaj już tylko kwestia tego, jak złapał mi aparat. Pierwsze, co rzuca się w oczy, to to, że czwórki z prawej strony są zdecydowanie lepiej widoczne, ramię odrobinę bardziej urosło, barki są bardziej pękate i możecie też zobaczyć, że klatka piersiowa jest zdecydowanie bardziej wypukła. Także tyle, jeśli chodzi o line-up przodem. Przechodzimy do kolejnej pozycji. Pokażę Wam trzy pierwsze, które będziemy sobie porównywać przez cały ten okres masowy. Drugą pozycją jest Most Muscular. Od razu Wam tutaj wyświetlę. Możecie również zobaczyć po czwórkach, po brzuchu, że poziom tkanki tłuszczowej, myślę, jest jeszcze niższy niż na początku. Barki są bardziej nabite. Właśnie tutaj widać, że to ramię troszeczkę urosło, kaptury są odrobinę większe. Nie patrzcie na mój ryj, bo jest on niestety niewyjściowy w tej pozycji. Po lewo jestem bardziej zapowietrzony, po prawo mniej, ale tego nie porównujemy. Klatka piersiowa tutaj również wygląda według mnie lepiej. Jeśli macie jakąś swoją opinię na temat tej sylwetki, na temat tej zmiany, to oczywiście zapraszam do komentowania. Chętnie przyjmę wszystkie uwagi. Jeśli uważacie, że coś robię nie tak albo powinniśmy coś zmienić, ja takie uwagi chętnie przyjmę i chętnie podyskutuję na ten temat. Lecimy do pozycji numer trzy, będzie to najszerszy tyłem. Jeśli chodzi o najszerszy tyłem, to od razu pierwsze, co się rzuca w oczy, to odrobinę grubsza yy, łydka. Talia jest tutaj bez zmian, możecie zobaczyć po tym na przykład, jak wrzynają się majtki. Majtki mam startowe, są to majtki startowe, nie są to żadne slipki z bazaru i tak dalej, jak ktoś na przykład yy, nie jest w temacie, od razu wyjaśniam. Jeśli chodzi o najszerszy, yy, zobaczcie po prawej stronie tutaj mam odrobinkę bardziej wystający. Jest to kwestia tego prawdopodobnie, że jestem odrobinę pospinany, jednak jak, jak porównacie sobie te zdjęcia jedno do drugiego, to po prawej stronie te plecy są odrobinę szersze. Rzuca się w oczy od razu ta ręka, która jest odrobinę grubsza, kaptury są odrobinę bardziej nabite. Jeśli chodzi o kark, to prawdopodobnie na zdjęciu wydaje się grubszy z tego względu, że po prostu bardziej go pochyliłem i on się skrócił. Także tyle, jeśli chodzi o porównania. Mogliście zobaczyć, jak sylwetka zmieniła się na przestrzeni miesiąca. Ja jestem z tego okresu bardzo zadowolony. W dużym skrócie najbardziej skupiam się na poprawie techniki w trakcie treningu. Staram się, żeby, aby trening był taką stuprocentową egzekucją tego, co powinno być. Nie pozwalam sobie na powtórzenia oszukane, na szarpania, na używanie zbyt dużego ciężaru. Kładę na to największy nacisk, ponieważ uważam, że trening to jest coś, co najbardziej zaniedbywałem. Pamiętajcie, że dietę może trzymać każdy, nawet może Wam ktoś ugotować. Wbijać możecie to, co wszyscy, suplementy możecie brać takie jak wszyscy, ale niestety nikt nie trenuje tak ciężko jak ci najlepsi zawodnicy, a do tego trzeba dążyć, bo ci najlepsi zawodnicy nie dość, że trenują na wyżynach swoich możliwości, to perfekcyjnie technicznie.
Jeśli ktoś ma jakieś wątpliwości, zapraszam na taki trening czy do mnie, czy do jakiegoś zawodnika, który bardzo dobrze wygląda lub zrobił ogromny progres na przestrzeni ostatniego czasu. Zobaczycie, że na pewno ten trening jest zupełnie na innym poziomie niż jesteście w stanie to zobaczyć na Instagramie, czy w ogóle sobie wyobrażacie. Jeśli ktoś z Was zastanawia się, co ile będziemy robili taką aktualizację, to taka aktualizacja będzie miała miejsce co tydzień. Co tydzień będziemy sobie porównywali zdjęcia, będziemy porównywali obwody, będę Wam mówił w skrócie, jakie zmiany wprowadziliśmy. Jeśli chodzi o zmiany na ten tydzień, to zmian w diecie nie zrobiliśmy. Zdjęliśmy dosłownie dwa tysiące kroków z aktywności, czyli aktualnie jest to trzy tysiące kroków na czczo, które wykonuję na bieżni i w ciągu dnia dobijam sobie te pięć tysięcy kroków, jako że prowadzę treningi na siłowni personalne, nachodzę się trochę z klientami, to te pięć tysięcy kroków tak naprawdę dobiję bez robienia jakiejkolwiek dodatkowej aktywności. Wystarczy, że wyjdzie mi jakiś dłuższy spacer do sklepu, czy kilka rundek po Lidlu i prawdopodobnie te kroki będę miał już yy, przebite. Jeśli chodzi o dietę, to podliczyłem Wam na szybko makro, żebyście wiedzieli, jak to wygląda yy, aktualnie. W dzień treningowy jest to aktualnie cztery tysiące sześćset kalorii, yy, trzysta pięćdziesiąt gram białka, siedemdziesiąt gram tłuszczu i sześćset dwadzieścia gram węglowodanów. W dzień nietreningowy jest to natomiast trzy tysiące dwieście kalorii, trzysta siedemnaście gram białka, pięćdziesiąt tłuszczu i trzysta osiemdziesiąt gram węgli. Podrzucę Wam tutaj zestawienie tych dwóch dni, żebyście mogli sobie na szybko zobaczyć. Nie będę Wam pokazywał natomiast każdego posiłku z osobno, ponieważ jest to takie szybkie podsumowanie. Jeśli będziemy wprowadzać zmiany jakieś w diecie, dam Wam tutaj znać, jak to się zmieniło na plus, na minus. Czasami to będzie na plus, czasami na minus. Raczej jak robię masę, to myślę, że tylko na plus. Tego bym przynajmniej yy, oczekiwał. Jeśli będziecie ciekawi yy, wszystkich posiłków z osobna, to na pewno nagram Wam jeszcze nie jeden dzień jedzenia, także będziecie mogli wtedy sobie zobaczyć, co dokładnie jem i dlaczego akurat w takich połączeniach. Moja dieta nie jest zbyt urozmaicona na ten moment, ponieważ yy, tak naprawdę pomimo tej kaloryki, którą mogliście zobaczyć, ja szczerze mówiąc jestem cały czas głodny. Yy, ogólnie jestem taką beczką bez dna, więc mógłbym się wyładować tego jedzenia naprawdę, naprawdę dużo i nawet nie zdajecie sobie sprawy, ile tego jedzenia byłem w stanie załadować, tylko pamiętajcie, że robienie masy to nie jest ładowanie w siebie jedzenia tyle, ile się da, a tyle, ile potrzeba. Stąd właśnie podział na dzień treningowy i nietreningowy, gdzie jeden dzień jest wysoki, drugi dzień jest niski. To pozwala fajnie trzymać na przykład wrażliwość insulinową, czy dzięki temu właśnie później w ten dzień treningowy chce mi się jeść tak duże ilości. Jeśli chodzi o środki, bo na pewno takie pytania dostanę, czy to na priv, na Instagramie, czy ktoś do mnie tutaj napisze, bo już się takie sytuacje miały miejsce na ten moment. Nie chciałem się dzielić, jak to u mnie wygląda.
Jeśli będziecie ciekawi, może nagram o tym osobny mm, odcinek lub po prostu dorzucimy to tutaj na koniec tego całego podsumowania. Także dajcie znać w komentarzu, czy coś takiego by Was interesowało, ponieważ jeśli zbyt dużo osób nie będzie ciekawych, to po prostu nie będę tego, nie będę tego dodawał, wolałbym to po prostu zostawić dla siebie. Jeśli chodzi o aktualne samopoczucie, to przy tej wadze sto pięć kilo czuję się tak naprawdę super. W porównaniu do poprzednich stu pięciu kilo, które miałem jakieś pół roku temu, wtedy czułem się okropnie. Miałem wzdęty brzuch, miałem problemy z trawieniem, tak naprawdę miałem problemy nawet ze spaniem czy zwykłym ruszaniem się, ponieważ byłem tak przejedzony. Aktualnie mój brzuch jest płaski, pomimo tego, że jest godzina teraz dwudziesta trzecia i zjadłem już wszystkie posiłki, a był to dzień treningowy. Performance treningowy jest super według mnie, pomimo tej dokładnej techniki, o której pos-, pomimo tej dokładnej techniki, o której wspomniałem wcześniej, mogę dokładać z treningu na trening, czy to powtórzenie, czy to jakiś ciężarek kilogramowy, czy odrobinę powtórzeń. Oprócz tego w mojej pracy, gdzie jestem tak naprawdę, nie jest to praca fizyczna, jest to praca umysłowa, mam taki czysty umysł, mogę bez problemu myśleć, jestem w stanie się skupić, z czym wcześniej miałem naprawdę ogromny problem i dla wielu może się to wydawać głupie, ale zwracam uwagę nawet na takie szczegóły. Także samopoczucie na ten moment super i, i tak naprawdę nie mam aktualnie na co narzekać. Oczywiście to może się zmienić w czasie. Będę Was o tym na bieżąco informował, jeśli coś takiego się stanie, ale myślę, że ta masa będzie pierwszą masą w życiu, kiedy przypilnuję naprawdę wszystkiego od A do Z. I to nie tak, że do któregoś tygodnia i to się skończy, tylko chciałem właśnie tą serią filmów motywować siebie, a także Was i pokazywać, a także Was i pokazać Wam, że to tak naprawdę konsekwencja czyni te magiczne efekty, a nie ogromna ilość środków, czy jakiś magiczny suplement lub dieta, czy trening od super trenera. Jeśli zatem jesteś gotowy, czy tam jesteś... Jeśli zatem jesteś gotowy lub gotowa, aby dołączyć razem ze mną do mojej misji pod tytułem Misja Masa, zostaw subskrypcję na tym kanale, bo już kolejny materiał za siedem dni. Także zostaw również dzwoneczek, aby YouTube poinformował Cię o najnowszym filmie i daj znać w komentarzu, w jakim Ty jesteś teraz okresie. Masa, redukcja, czy nie zwracasz na to uwagi. Także tyle w tym filmie. Był to film wprowadzający. Jako kolejny film udostępnię Wam materiał z mojego treningu nóg. Także zapraszam do oglądania już w tym lub przyszłym tygodniu. I to tyle. Do następnego. Yo!